Bo mam słabe baterie w pilocie. Zaro.
Dzisiaj było atrakcyjniejsze.
No bo wczoraj trochę może inaczej patrzyłem na to.
Nie no, tym bardziej, wczoraj powinna być bardziej atrakcyjna.
Nie, nie to tak.
Jak na miarę. Chciałbym jedną rękawicę.
Chciałbym jedną lewą rękę. Chodź, Piotrek, chodź.
No idę, zara, moment.
No, dwie prawe są. Nie masz ważnych do końca?
Nie, mam tylko dwie.
Ty. Piąte rzeki, widziałem się jakąś parę lewą.
Przestań, nie kręć, brzydkie takie w ogóle. Przecież to nie harwestery.
To nie dla ludzi.
To nie dla ludzi, to nie do lasu.
To nie do lasu. To się do niczego nie nadaje. Nie kupujcie tego. Nie kupujcie ludzie tego. Uśmiech.
Morning.
Morning.
Official partner.
<laughs> Red Bull.
Wyglądasz jak ja pierwszego dnia.
Naprawdę?